Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was do obejrzenia sobie nowego katalogu oriflame, który będzie zobowiązywać od dwudziestego siódmego zero siódmego do szesnastego zero ósmego. A to jeszcze jest stary katalog, który jest jeszcze dostępny do dwudziestego szóstego zero siódmego. Można tam sobie zamawiać. Także linki na, link na zniżkę dwadzieścia procent jest pod filmikiem. Jak ktoś ma ochotę zobaczyć ten katalog, to też jest filmik. Też jest filmik, co zamówiłam z tego katalogu, także zapraszam bardzo serdecznie. A teraz sobie zobaczymy ten katalog, co tutaj jest fajnego, ciekawego. A to jest taki dodatek z promocjami, to na końcu sobie zobaczymy. Więc ten katalog jest taki bardzo, jak widzicie, plaża, morze i tak dalej, więc na pewno będzie to poświęcone takim, dużo takich produktów będzie na lato do opalania się. No ale na pierwszej stronie mamy taki zapach, bardzo ciekawy zapach, bo jest tutaj fiołek, którego bardzo, bardzo lubię. No ale już tutaj sobie po, że tak powiem, potarłam, powąchałam i naprawdę jest bardzo fajny, tylko no, mam dużo perfum, na razie nie będę kupować, ale fajnie się zaleca. Tutaj mamy jakiś produkt, podkład, no i wiadomo, różny ten, warto jednak kupować sobie próbki i patrzeć, czy się nadaje, czy nie. Tutaj mamy też różne szminki, już teraz w maseczkach nie chodzimy, no to jak najbardziej, ale szminek ja też mam dużo, sporo. Mamy tutaj taki ciekawy zegarek, który można kupić za pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli się wyda z katalogu sześćdziesiąt dziewięć złotych. No jak komuś się takie coś podoba, to jak najbardziej. Tutaj mamy różne antyperspiranty, nie próbowałam, nie wiem. Tutaj mamy różne jakieś puder do stóp, balsamy, takie różne produkty w sprayu. Tutaj się zastanawiam nad tym kremem, bo już mam nawet tutaj założone, jeśli zdążę przed wyjazdem sobie zakupić, to kupię, bo akurat kremy do opalania i tak dalej to mam, a po opalaniu akurat nie mam. No i zobaczymy, jak się uda, to kupię. Tutaj też jest fajny, ciekawy krem, który też chroni nas przed słońcem, ale też nie tylko. W ogóle wszystko w tym katalogu jest fajnie, można sobie, yy, yy, jak to powiedzieć, yy, przeczytać i właśnie ten krem taki nawilża skóry i, i chroni przed zanieczyszczeniami różnymi, yy, które są w środowisku, ale bardzo fajne, bo można naprawdę yy, szybko sobie jakby smarować sobie kremem takim na, na nawilżenia, a jednocześnie chronić przed słońcem, jak ktoś sobie tutaj takie coś życzy, żeby nie na, nakładać na siebie mnóstwo tych kremów i przeciwsłonecznych, i takich, i takich. Tutaj też mamy różne jakieś kremy, tutaj krem pod oczy, nawet bardzo dobra cena widzę tych kremów. No, ciekawa jestem i czterdzieści plus. Będę musiała bardziej tutaj się przejrzeć i przeczytać, o co chodzi. Tutaj znowu mamy jakieś perfumki, ale tak jak mówię, ja to wolę spróbować właśnie perfumy sobie kupić w próbkach i testować, patrzeć, jak ten perfum na mnie się trzyma. Tu mamy odżywkę, jakąś szczotkę do czesania, także takie coś tutaj. Różne są podkłady. Te podkłady, co ja sobie kupiłam w próbkach, bardzo fajne. Na razie jeszcze jedną mam do spróbowania. No wiecie, ja za bardzo nie wychodzę nigdy, <laughs> więc nie potrzebuję, a w te upały też ciężko. Tutaj też są szminki. Widzę, że tutaj ma jakaś szminka, taki technologia Dual Core.
Warstwa wewnętrzna, no coś tam robi, tak? Tutaj mamy różne kredki do malowania oczów. Mamy tutaj zestaw, który jest, można kupić wszystko razem za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko pamiętajcie, że jak wyjdziecie przez ten link, który jest tutaj pod filmikiem, no to minus dwadzieścia procent jeszcze jest, także super. A za pierwsze zamówienie jest darmowa y, przesyłka. No i potem jak już kolejne zamówienie, no to zawsze można wybrać sobie jakieś z trzech czy czterech produktów. Ja zawsze coś tam wybieram. A co wybieram, to sobie zobaczcie w filmikach, jak ktoś ma ochotę. No i tutaj można kupić to oczywiście osobno, a można kupić w zestawie. W zestawie zawsze bardziej się opłaca. Tutaj mamy takie podkłady na, na oczy, można na oczy, na, nad brwiami i nawet na brodzie. Także takie coś za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć minus dwadzieścia procent. Tutaj też znowu mamy różne kremy, olejki, serum. No po prostu warto sobie tak poczytać o tym. Wszystko jest zresztą i w internecie. Teraz, kochani, tutaj widzimy zestaw do celulitu i do czegoś takiego, co ja sobie kupiłam. I powiem Wam, że teraz to używam. Pokażę Wam od razu, tylko ja kupiłam w takiej formie, jeszcze z tego katalogu. I tak jak powiem Wam, że zrobiłam sobie taką analizę tego produktu, no to powiem Wam, że z tego katalogu ten produkt, bo ten produkt będzie kosztować dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko że ma on taki aplikator i jest tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów. Tutaj mamy sto dwadzieścia pięć mililitrów, nie ma takiego aplikatora do masowania, ale tak czy inaczej w tym katalogu on jest jakby tańszy, dlatego że no wychodzi taniej, bo po zniżce to zapłaciłam trzynaście złotych, tak, bo jest piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest to samo, jest też kawa, tylko że po prostu troszkę jest, troszkę się liczy, troszkę się różni. No i ja to smaruję, na dniach idę na kriopolizję, więc myślę, że to się bardzo przyda, dlatego że skóra będzie mi się tam zmarszczać i tak dalej, więc a to jest na takie najbardziej na po porodzie, tak, jak kobieta urodzi dziecko i później ta skóra, skóra tak się robi taka zmarszczkowata i piersi, no to też właśnie do smarowania piersi i, i, sku-, i skóry brzucha, więc na razie nie kupuję z tamtego katalogu, bo mam dwa opakowania, sobie kupiłam, ten już używam, ale zobaczymy, jak będzie fajnie to działać, to może i z tego katalogu sobie zakupię właśnie z tym a, a, aplikatorem, ale tutaj na przykład mamy balsam u-, ujędrniający, ujędria, ujędrniający, Boże, ciężkie słowo, e, tylko że no już tutaj nie ma tej kawy, e, no i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie cieszę się, że są takie produkty. Na razie mi się podobają. Tutaj też różne jakieś mamy e, kremiki i tak dalej, mm, maseczki. W, jest tutaj jakaś taka seria też kosmetyków z takich tańszych, zauważyłam i mm, no i nie, nie próbowałam jeszcze, nie wiem jakie, jak to jest. Tutaj też mamy e, serum, se, nadmiar, nie, co to jest?
Mm, jakieś coś. A, do oczyszczenia skóry to jest, no. Taki żel. Tutaj znowu się zaczynają różne takie produkty z problematyczną skórą, bardziej dla młodych. Taka maseczka z czarnym węglem i tutaj jeszcze jest ananas. Widzę takie oczyszczające pory. Może być ciekawa, bo to jest do zdzierania, a ja lubię takie maseczki do zdzierania, <laughs> tylko mam teraz tyle tych maseczek, że naprawdę no nie chce mi się, wiecie, wydawać pieniądze na coś, co, co po prostu mam innego, muszę to wykorzystać. Tutaj mamy znowu fajne kosmetyki, ja mam kokosowe i bardzo, bardzo sobie to chwalę. Mam akurat na dole e, bardzo delikatne te kremiki, te, te wszystkie żele. E, Jak ktoś ma taką wrażliwą skórę, to jak najbardziej coś takiego delikatnego. Ten. Maseczkę taką też używałam, nawet mam chyba w rozdaniu dla Was, nie pamiętam już. W każdym razie jest fajna. Tutaj już kosmetyki takie się zaczynają w, z droższej, można powiedzieć, półki. No, różne zestawy i wiadomo, że w zestawie zawsze jest taniej i warto sobie tutaj poczytać, zobaczyć komu co. Tutaj jakieś ampułeczki. Tutaj jest, zaznaczyłam, bo to będzie dla kogoś, ale taki zestaw trzy w jednym do konturowania buzi. Tutaj jest pokazane, jak to się malować i tak dalej, więc takie coś. Podobno jest to najlepszy produkt <laughs> katalogu i, i osoba, która u mnie zamówiła, to moja znajoma, to mówi, że już to zamawia od jakiegoś dłuższego czasu i się po prostu skończyło, więc zamówiła jeszcze raz. Tutaj znowu mamy takie jakieś różne podkłady, korektory, szminki od koloru do wyboru, także to jest też wszystko błyszczyki. No ale tak jak mówię, mam to, więc nie zamawiam, tylko Wam pokazuję. Ja Wam powiem, że ogólnie lubię oglądać takie katalogi dość, no, często, tak? Za każdym razem widzę co innego. Tutaj mamy kredki do oczu, do brwi, czesania i tak dalej, więc takie różne, yy, różne, różne takie gadżety. Mamy tutaj lakiery i tutaj yy, też jest kub lakier kolorowy i odbierz utwardzacz do paznokci za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Różne są to lakiery. Yy, no i jak ktoś maluje sobie tak yy, paznokcie lakierami, a nie yy, hybrydy i tak dalej, no to jak najbardziej dużo jest tutaj takich produktów. Tutaj mamy jakieś tusze, odżywki, żel do rzęs i brwi, kredki, znowu szminki, dużo tego jest. Tutaj mamy podkład, właśnie taki podkład mam chyba próbki, bardzo fajny. Jak będzie jakaś fajna promocja, to na pewno sobie zakupię, ale na razie mam z Avonu i postanowiłam, że zużyję to i wtedy będę kupować nowe. Tutaj też mamy różne jakieś tusze, kredki, szminki. Teraz słuchajcie, bardzo fajna jest promocja na maseczki do rąk za jedyne siedem dziewięćdziesiąt dziewięć minus dwadzieścia procent, jeśli się kupi tam coś ze strony pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt pięć. No a taka cena normalna to jest dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i zobaczcie, dosyć spore to jest, bo jest siedemdziesiąt pięć mililitrów. I myślę, że sobie kupię, dlatego że no będę tam miała zamówienie i będę testować, bo ja lubię takie maseczki sobie zrobić na rękę i założyć sobie rękawice i w nocy sobie tak właśnie spać. Tutaj mamy okularki z kryształkiem Swarovskiego, no i dlatego taka cena. A cena tych okularów sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tutaj mgiełki są różne. Ja powiem Wam, że mam mgiełkę z Avonu i <laughs> nie używam jej, bo po prostu nie mam takiego nawyku psikać się mgiełkami. Mam te perfumy. Te perfumy kiedyś wygrałam na kanale Aleksandry Pawlak. Na kanale, wtedy był konkurs na Tipply i właśnie w zestawie były właśnie te, te perfumy. I powiem Wam, że bardzo, bardzo fajnie. Spodoba mi się ten perfum i korzystam. To jest woda perfumowana, tak? I powiem Wam, że długo mi się trzyma ten zapach i jest przyjemny. Nie boli mnie po nim głowa, bo jak, mnie, jak mi się zapach podoba, ale boli mnie głowa, kiedy się nim perfumuję i chodzę, no to niestety to, to, to nie może, nie może być, no jest to problem dla mnie. Tutaj też są różne takie zapachy fajne, ciekawe. Widać, no jakieś nowości, no trzeba wszystko tutaj próbować i tak dalej. Tutaj już męska część, też są różne perfumy fajne, ciekawe. Ten ciekawy perfum bardzo ładnie też wygląda, taki, no fajne. Podobają mi się. Tutaj też jakieś maseczki, żele i tak dalej. Yy, tutaj też jest mydło dla, dla mężczyzn, jakieś dezodoranty, no takie różne. I zaczyna się teraz yy, yy, strony jakby tej yy, produktów odżywczych yy, Oriflame Wellness. Bardzo sobie chwalą te produkty. No ja na razie to kupiłam tylko yy, omega trzy. Jak będzie jakaś fajna promocja na kolejne produkty, to sobie będę kupować, bo bardziej bym chciała tutaj zakupić dla siebie na paznokcie i włosy. Teraz mam inne, używam inne, to chyba będę ten kompleks odżywczy do włosów i paznokci. Kosztuje osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, a chciałabym, żeby jednak była jakaś zniżka większa. Ale mam jeszcze inne, więc dopóki nie skończę tamto, to też no nie kupuję, dlatego że chcę to skończyć. Tutaj mamy zestaw też trzech produktów, mydełko, krem do rąk i krem do stóp za jedyne czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no i wiadomo, minus dwadzieścia procent, jak ktoś jest w klubowiczu. Tutaj mamy płyn do higieny intymnej i też jakieś produkty do stóp. Tutaj też mamy złuszczające mydełko, masło, jakieś takie mydła inne, no dużo tego wszystkiego jest. Tutaj do rąk dużo jest, takie żele pod prysznic, no różne. Tu zaczynamy już taki dział dziecięcy, też bardzo, bardzo sobie chwalą, ale ja na razie Adasiowi kupiłam już dosyć spory płyn do kąpieli i póki nie użyję, no to nic nie będę kupować. To mydełko mam, bardzo fajne, trzymam go jak na razie w szafie, bo fajnie się, fajnie się <laughs> prezentuje. I za poprzednie zamówienie zamówiłam sobie właśnie szampon i powiem Wam, że moje włosy pięknie błyszczą, bardzo, bardzo delikatnie. Akurat trafiłam na szampon cienkich włosów i ja mam akurat cienkie włosy, więc mi to idealnie pasuje, ale tutaj widzę inne, jakieś inne, więc warto może spróbować czy coś. No, w każdym razie szampon bardzo fajny i nie muszę używać żadnych odżywek, a pamiętajcie, że odżywki też potrafią obciążyć włosy, więc nie zawsze to jest dobre za każdym razem używać odżywki do włosów. No i tutaj jest, co można kupić online przez aplikację na przykład i są różne promocje fajne. Ja na przykład mam aplikację w telefonie i jak wchodzi już katalog do sprzedaży, jest tam produkt na przykład, który się sprzedaje w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, będzie aktualny i bardzo atrakcyjne ceny. Ostatnio kupiłam tusz do rzęs dla siostry, no i siostra jest zadowolona. I podejrzewam, że to będzie to, co można będzie kupić, więc no fajnie. Teraz tutaj jest zestaw też takich Może nie zestaw, tylko takie miodowe. No i właśnie ten kremik też zamawia u mnie znajoma, zobaczymy. Ona już zamawia kolejny raz, więc y, gdzieś tam u kogoś, teraz u mnie. <laughs> I fajnie, no tutaj też mamy produkty, które też sobie chwalą w klubowiczy, które już od lat są w Oriflame. No i, i widzę, że, że też jest dobra cena <clears throat> tego mydełka. Ta roślina tu u mnie rośnie w ogrodzie, także podziwiam ją. Znowu jest skarby suchej, dla suchej skóry. Ja mam właśnie takie mm, kremiki. Jedno poszło na rozdanie, a zostawiłam dla siebie z, właśnie z borówki i bardzo pięknie pachnie, naprawdę bardzo pięknie pachnie. I też zostawiłam dla siebie z róży chyba, a już nie pamiętam. No na razie używam tylko jedno, bo nie chcę otwierać dwa, bo była fajna promocja w poprzednim katalogu, którą można jeszcze skorzystać, bo jak się kupiło dwa, to trzecie było za grosika. A teraz można kupić za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście minus dwadzieścia procent. Tutaj też mamy maseczkę do włosów, mamy tutaj jakiś, um, co to jest? Szampon, tak? Czy nie? Nie, nie, sposób użycia jako olejek do ciała. Mm, takie coś ciekawe. Olejek do ciała i włosów, no proszę. Ciekawe, no ale ja jestem zainteresowana tym olejkiem. Oczyszczający olejek do twarzy za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście jest go bardzo mało, ale jestem ciekawa. Yy, I myślę, że jak teraz zamówię i zacznę stosować tak od jesieni, no to mm, na, na, żeby skóra tak, wiecie, cytryna zawsze, czy tam cytryna, wszystkie te cytrynowe wyświetlają yy, twarz. No i zobaczymy, zobaczymy. Fajna jest cena. Jak się kupi coś tam z tych stron, to, to wtedy można skorzystać, więc tutaj będę szaleć. No i tutaj coś jest dla mężczyzn. Teraz jest tak w Oriflame, że tak za pier- w pierwszym tygodniu ma się taką zniżkę, w drugim tygodniu ma się taką zniżkę, a w trzecim tygodniu, w jakichś tam kolejnych dniach, widzę, że to jest w ogóle mm, już sierpień zahacza, yy, takie są zniżki, więc to do brwi, to są jakieś perfumy, yy, Miss Giordani, yy, to będzie sorbet z mango, moreli, czerwony pieprz, no ciekawy, ale tak jak mówię, perfumy mam to, to ten. I tutaj są żele do kąpieli. Nie wiem, może się skupię na, skuszę na jakiś żel, chociaż mam też żeli dużo i, i na razie no, trzeba wykorzystać to, co jest, a potem szaleć. No ale widzę, że jest fajna promocja, zobaczymy. Teraz sobie, kochani, przejdziemy do tego katalogu, takiego dodatku. No i na pierwszej stronie widzimy y, takie fajne perfumy, które też sobie bardzo, bardzo chwalą. Y, oglądałam inne kanały, no i, i pokazywali te perfumy. Jest tutaj kawa, y, kar-, y, kandyzowane wiśnie i drzewo piżmo. Y, mi to tam za bardzo dużo nie mówi, ale uwielbiam kawę, uwielbiam wiśnie, <laughs> więc mogłoby być to dla mnie fajne. No ale tak jak mówię, szminek jest bardzo dużo yy, i kup, jak się kupi tą wodę, to szminkę można kupić za jedyne pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale pamiętajcie, że jeszcze jak, jak jesteście klubowiczami z tych cen tutaj, jeszcze mamy dwadzieścia procent zniżki, więc wiecie jak to jest.
Także tutaj mamy i krem jakiś, jakieś różne toniki, tutaj mamy maseczkę do twarzy, jakieś też perfumy, których po prostu nie znam. Tutaj też jest ten kremik za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jakiś, pewnie jakaś limitowana seria. Z tej strony to jestem zachwycona, bo będzie właśnie to mydełko, które sobie kupię i kupię to parę sztuk, dlatego że cena będzie mega fajna, dlatego że tu będzie dwa złote coś. Także fajnie. A tutaj jest żel, złuszczający żel pod prysznic, właśnie też o takim zapachu tego mydełka, co ja mam, malina mięta. No i też jest fajna cena, bo zobaczcie, siedemset pięćdziesiąt mililitrów, to jest bardzo dużo. Za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, no i oczywiście minus tam yy, zniżka, nie? No i tutaj też są różne żele, różne jakieś tam balsamy do ciała i tak dalej. Tutaj jest jakaś kula, ale ja nie mam, yy, nie mam tego wanny, więc mnie kule jakby nie dotyczą <laughs> za bardzo. No i mamy tutaj tusze różne, jakieś lakiery, pomadki, no wszystko takie fajne, można sobie po prostu oglądać. Tutaj widzę, że na zimę za bardzo dużo nie ma. Mamy tutaj jakieś szlafroki, takie wkłady do bucików, co czasami się przydaje, bardzo fajne. Jakaś czapka na zimę. No i jest ten obrus, co ja sobie kupiłam, już za, dwa, za trzydzieści siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście minus dwadzieścia procent, ale i tak czy inaczej już jest drożej niż ja kupiłam, no bo już jest coraz bliżej do świąt, nie? <laughs> Żartuję oczywiście. Tutaj mamy takie różne fajne kolczyki, bardzo mi się te podobają, jest to taka moda teraz nawet na takie kolczyki, ale pięknie wygląda to, takie liście, bardzo fajne. No i takie różne mm, kolczyki, bransoletki, zegarki widzę. Tutaj mamy szale, takie w kratki, tutaj jakieś takie różne torebki fajne, ciekawe. No dużo takich rzeczy jest. Tutaj fajne są torebki, no ostatnio sobie kupiłam torebkę, więc już nie będę kupować. Ale <laughs> tutaj jeszcze widzę świeczka jakaś taka świąteczna, kubeczki, no takie jakieś gąbki, no coś takiego różnego, inne takie dodatki, które można kupić. No i jest taki kremik z aloesu też w dobrej cenie. Także takie to wyglądają w promocji. Oczywiście jeśli się jest zalogowanym i się jest tym klubowiczem, to zawsze jeszcze są różne proponowane promocje dla takich osób, które już tam są. Zawsze to się wyświetla, można sobie zobaczyć, można sobie kupić lub nie, nikt tam nikogo do niczego nie zmusza. W każdym razie zawsze jest fajny wybór, jak ktoś zna i wie te produkty, no to wie, jakie są, czy pasuje, nie pasuje, to zawsze można popolować na jakąś tam okazję i sobie kupić na zapas. W każdym razie ja na razie jestem zadowolona. Zobaczymy, czy ten kremik mi się sprawdzi z poprzedniego katalogu. Jeszcze można tam się zalogować i skorzystać z tego katalogu jak najbardziej. A ja, kochani, z Wami się żegnam. Pozdrawiam Was, kochani. Buziaczki, papa. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!